Siema, z tej strony Kewlar. Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chciałbym dla was zrobić losowanko, takie mini, z okazji wbicia stu dziewięćdziesięciu subskrypcji na moim kanale, co to, to jest ogromna liczba i po prostu no zdziwiło mnie to. Ale z góry tutaj dziękuję też Stunterowi za wielkie promo. E, tam w komentarzach możecie też ode mnie podziękować dla niego. Jak będzie czytał, to zobaczy. No i co? dziesięć tysięcy los-, losowanko na dziesięć tysięcy. E, ogłoszone wyniki będą na gdzieś tak myślę dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiąt subskrypcji, jak wbijemy na kanale. Mm, no to jest pierwsze losowanie, tak więc dziesięć tysięcy. I co? Wymagania są takie, w sumie wymagania będą napisane w opisie. Tak więc, yy, ogólnie wszystko będzie napisane w opisie. Jeżeli chcecie uczestniczyć, to no, zajrzyjcie do opisu i to w sumie tyle by było w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz wielkie dzięki za te sto dziewięćdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że będziemy się dalej rozwijać. No i co? To by było na tyle, tak więc trzymajcie się. No i mam nadzieję, że do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Może nie takich specjalach, chociaż może będzie ich więcej, zależy też ile będę miał czasu na grę na For Life, bo teraz to mniej grałem. No ale co, nie przedłużam już odcinka, trzymajcie się i cześć!